Siemano, z tej strony Miłosz, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o historia postrzelenia 2paca ma być rzekomo przekłamana. 50 ma propozycję dla Eminema. Matczak szuka sobowtórów. Kafar ostro po meczu Legii. Wiz Khalifa udostępnia Żabsona. Raper opowiedział o depresji. Enzo udostępnił ucieczkę przed policją. Bedoes ma sabotować Sentino. Historia postrzelenia 2paca od lat funkcjonuje jako jeden z najbardziej mrocznych i jednocześnie najbardziej mitologizowanych momentów w dziejach całego hip-hopu. Przez dekady narastały wokół niej teorie, domysły i wzajemne oskarżenia, a wiele z nich na stałe wpisano w zbiorową świadomość fanów rapu. Teraz temat wraca ze zdwojoną siłą, a wszystko za sprawą dokumentu wyprodukowanego przez 50 Centa, który to ponownie otworzył dyskusję o tym, kto naprawdę ponosi odpowiedzialność za wydarzenia z 1994 roku. Ale do meritum. Nowa fala kontrowersji pojawiła się po emisji materiału poświęconego Seanowi Diddy'emu Combsowi, w którym zasugerowano, że środowisko Bad Boy Records mogło mieć związek z atakiem na 2paca. Taka narracja szybko spotkała się z reakcją osób od lat zajmujących się historią hip-hopu. Jednym z najmocniejszych głosów krytycznych okazał się dziennikarz i komentator Toure, który to publicznie zakwestionował sposób przedstawienia tamtych wydarzeń. Ten zwrócił uwagę, że dokument wytwarza skrót myślowy. Obecność Diddy'ego i Notoriousa B.I.G. w budynku Quad Studios jest sugerowana jako dowód współudziału. Tymczasem według dostępnych relacji i wcześniejszych ustaleń, w studiu tamtej nocy przebywało wiele osób związanych z branżą muzyczną, a sama obecność nie oznacza automatycznie zaangażowania w przestępstwo. Zdaniem komentatora, taka narracja bardziej buduje dramaturgię, niżeli oddaje rzeczywiste fakty. A wskazywanym od lat kluczowym wątkiem pozostaje postać niejakiego Jamesa Rosemonda. To on miał odpowiadać za zorganizowanie spotkania, które zwabiło 2paca do studia. W tamtym okresie Shakur znajdował się w trudnej sytuacji finansowej, obciążony kosztami procesów sądowych i pozbawiony regularnych źródeł dochodu. Propozycja szybkiego zarobku za udział w nagraniu miała być jednym z czynników, które doprowadziły go do Quad Studios. I z perspektywy czasu coraz więcej źródeł wskazuje, że strzelanina w lobby studia była efektem nieudanego napadu lub zasadzki, a nie żadnej zaplanowanej akcji mającej na celu eliminację 2paca przez konkurencyjne środowisko rapowe. Konflikt wschodniego i zachodniego wybrzeża istniał, a jego dynamika była znacznie bardziej złożona niż proste przypisanie winy konkretnym artystom. Także narracje takie jak ta zaprezentowana w dokumencie 50 Centa pokazują, jak łatwo historia może zostać uproszczona lub przepisana na nowo, zwłaszcza gdy w grę wchodzi medialny format i osobiste animozje. Dla wielu obserwatorów to kolejny przykład na to, że granica między rekonstrukcją faktów a sensacyjną interpretacją bywa w takich produkcjach bardzo, ale to bardzo cienka. 50 Cent ponownie łączy świat muzyki i kina, a tym razem w centrum jego planów pojawia się jedna z najbardziej rozpoznawalnych ksywek w historii całego rapu. W tle kultowa marka, wieloletnia współpraca i projekt, który jak dojdzie do skutku, może przyciągać uwagę nie tylko fanów hip-hopu, ale także popkultury na całym świecie. Bo chodzi o nową ekranizację Street Fightera i możliwy powrót muzycznego duetu, który to przez lata definiował brzmienie Aftermath. Bo 50 poinformował, że chciałby zaangażować Eminema w pracę nad muzyką do nadchodzącego filmu Street Fighter, w którym to notabene Sam wcielał się w postać Balroga. Pomysł pojawił się publicznie, no i od razu wywołał falę spekulacji. Szczególnie, że raper zasugerował możliwość powstania zupełnie nowego numeru, sygnowanego ich wspólną marką. Ale na ten moment nie pojawiły się żadne oficjalne informacje ze strony wytwórni filmowej, ani obozu Eminema. No ale jednak sam fakt poruszenia tematu w taki sposób sprawił, że fani zaczęli łączyć kropki. Zwłaszcza, że 50 i Slim Shady od lat funkcjonują w tym samym kręgu twórczym, a ich wcześniejsze współprace wielokrotnie kończyły się dużymi sukcesami komercyjnymi i kulturowymi. Także na ten moment propozycja pół dolara pozostaje otwartą zapowiedzią, która może, ale nie musi przerodzić się w realną współpracę. Jedno jest jednak pewne, samo połączenie Street Fightera, 50 Centa i Eminema wystarczyłoby rozpalić wyobraźnię fanów i ponownie skierować uwagę na duet, który to przez lata miał ogromny wpływ na brzmienie całego mainstreamowego rapu. Przyszły rok zapowiada się dla Maty jako jeden z najbardziej intensywnych momentów w jego całej karierze. Dwa zaplanowane koncerty na Stadionie Narodowym, nowy album i kolejne nietypowe pomysły promocyjne sprawiają, że raper znów przyciąga uwagę nie tylko muzyką, ale też formą, w jaką ją komunikuje. A tym razem na pierwszy plan wysuwa się projekt, który to od razu wzbudził ciekawość fanów i obserwatorów sceny. Matczak poinformował, że poszukuje osób łudząco podobnych do siebie, które te mają wziąć udział w nowym, jeszcze nieujawnionym projekcie. Zgłoszenia mogą wysłać osoby pełnoletnie, a cały proces ma charakter otwarty. Wystarczy podobieństwo do rapera i chęć uczestnictwa w przedsięwzięciu. Ten nie zdradził, w jakiej dokładnie formie sobowtóry zostaną wykorzystane, jednak sam fakt ogłoszenia naboru sugeruje, że nie chodzi o jednorazową akcję, a być może element większej całości. Możemy też się domyśleć, że projekt będzie powiązany z nadchodzącymi wydarzeniami w karierze Matczaka. Raper od dawna znany jest z niestandardowych rozwiązań wizualnych, no i technologicznych, dlatego udział sobowtórów może być częścią szerszej koncepcji artystycznej lub jakiejś kampanii promocyjnej. Na ten moment Michał nie ujawnia szczegółów dotyczących formy ani celu projektu z sobowtórami, ale wiemy, że działania te stanowią kolejny element przygotowań do kluczowego etapu jego kariery. Wraz ze zbliżającą się premierą albumu 2040 i koncertami na Narodowym, ten wyraźnie sygnalizuje, że nadchodzące miesiące będą dla niego czasem dużych i dobrze zaplanowanych ruchów. Niedzielny wieczór przy Łazienkowskiej miał być kolejnym ligowym sprawdzianem dla Legii Warszawa, ale zamiast sportowych emocji przyniósł narastającą frustrację trybun. Porażka z Piastem Gliwice nie tylko pogłębiła kryzys zespołu, lecz także wywołała bardzo mocne reakcje wśród kibiców, no i osób od lat związanych z klubem. Jeżeli ktoś nie wie, to Legia przegrała u siebie 0-1 po trafieniu Michała Chrapka w końcówce spotkania. I mecz, który od początku nie układał się po myśli gospodarzy, zakończył się scenami pustych trybun. Spośród około 17 tysięcy widzów, wielu opuściło stadion jeszcze przed ostatnim gwizdkiem. Dla części kibiców był to symboliczny moment, w którym wyczerpała się cierpliwość wobec postawy drużyny. A chwilę po spotkaniu głos zabrał Kafar z ekipy Dixon 37. Raper znany z otwartego przywiązania do Legii opublikował bardzo ostry komentarz, w którym bez ogródek odniósł się do gry zespołu i całokształtu sytuacji sportowej. Jego storki bardzo szybko obiegły social media i stały się jednym z najmocniejszych głosów krytyki po tym meczu. Nie zasługujecie na Legię, banda jebanych nieudaczników. Od A do Z. Mam nadzieję, że teraz odczujecie na własnej skórze, co znaczy Legia dla Warszawy.
No i chyba warto przy tym wszystkim wspomnieć, że reakcja Kafara nie była przypadkowa. Ten od lat funkcjonuje nie tylko jako artysta, ale także jako bardzo aktywny kibic stołecznego klubu. W przeszłości brał udział w projektach związanych z Legią, pojawił się w materiałach dokumentalnych o kibicach, nagrywał nawet kawałki poświęcone klubowi i występował przy okazji meczu. Także obecna porażka wpisuje się w szerszy obraz trudnego okresu Legii, w którym to oczekiwania kibiców coraz wyraźniej rozmijają się z tym, co drużyna prezentuje na boisku. Współpraca Żabsona z Wizem Khalifą od momentu premiery budzi ogromne zainteresowanie, ale w ostatnich dniach projekt wszedł na zupełnie nowy poziom. Tym razem jednak nie chodzi wyłącznie o sam fakt nagrania wspólnego tracka, lecz o promocję, jaką amerykański raper zdecydował się uruchomić wokół utworu Klasyk. Bo Wiz wyraźnie włączył się w promowanie wspólnego numeru na własnych kanałach. Teledysk do Klasyka został powiązany bezpośrednio z jego oficjalnym profilem na YouTubie, co oznacza ekspozycję na publiczność liczącą dziesiątki milionów subskrybentów. To rozwiązanie, z którego do tej pory bardzo rzadko korzystano w kontekście artystów spoza amerykańskiego rynku. A równolegle informacja o numerze pojawiła się na kanałach społecznościowych związanych z Taylor Gangiem, a także na Facebooku Wiza Khalify, gdzie jego zasięgi należą do ścisłej światowej czołówki. Skala tych działań jasno pokazuje, że nie jest to jednorazowe udostępnienie z obowiązku, lecz realne wsparcie projektu, no i podkreślenie jego znaczenia. No i trzeba to zaznaczyć, dla polskiej sceny rapowej to sytuacja bez precedensu. Dotychczasowe zagraniczne współprace często kończyły się samym nagraniem numeru, bez żadnej realnej promocji po drugiej stronie oceanu. W tym jednak przypadku amerykański artysta aktywnie wykorzystuje własne kanały, by dotrzeć z utworem do globalnej publiczności. Także promocja Klasyka przez Wiza pokazuje, że ta współpraca wykracza daleko poza standardowe ramy jednego numeru. Dla Żaby to moment przełomowy pod względem zasięgu i widoczności, a dla polskiego rapu kolejny sygnał, że obecność na globalnej scenie przestaje być wyłącznie wyjątkiem, a zaczyna realną możliwością. A jak długo ten efekt się utrzyma i czy przełoży się na kolejne międzynarodowe ruchy, najpewniej zweryfikują kolejne miesiące. Na naszym podwórku coraz częściej pojawiają się historie, które wykraczają daleko poza muzykę. A tym razem głos zabrał Pablo Nowacci, raper i producent, który w dniu swoich urodzin postanowił otwarcie opowiedzieć o bardzo trudnym momencie w swoim życiu. Bo Pablo Nowacci poinformował swoich odbiorców, że kończący się dla niego rok był najtrudniejszym okresem w całym dotychczasowym życiu. Zamiast świętowania 33 urodzin pojawiło się publiczne przyznanie do poważnych problemów psychicznych i finansowych. Raper opisał stan skrajnego wyczerpania, brak energii do codziennego funkcjonowania oraz poczucie całkowitego wypalenia. Kluczowym wątkiem okazały się również nieudane decyzje biznesowe. Nowacci dał do zrozumienia, że zaufał niewłaściwym osobom, co doprowadziło go do poważnych strat finansowych i zadłużenia. Podkreślił, że jego intencje były dobre, jednak finalnie sytuacja obróciła się przeciwko niemu, zostawiając go bez stabilizacji i z poczuciem bezradności. I w tym stanie raper przyznał, że nawet przygotowanie muzyki, którą od lat publikował symbolicznie w dniu urodzin, stało się dla niego zbyt dużym obciążeniem.
Brak sił psychicznych sprawił, że projekt został odłożony, a sama muzyka, jak zaznaczył, pozostała jednym z niewielu elementów, które jeszcze trzymają go przy codziennym funkcjonowaniu. Także co by nie mówić, wypowiedź Pabla to szczery sygnał. Pokazuje kulisy życia artysty w momencie, gdy znikają sukcesy, a na pierwszy plan wychodzą problemy psychiczne i konsekwencje nietrafionych decyzji. Na ten moment raper zapowiada kontynuację działalności muzycznej, traktując ją jako ostatni punkt oparcia w bardzo trudnym etapie swojego życia. Natomiast wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, jeżeli czujecie, że doskwierają wam podobne problemy na tle psychicznym, to miejcie z tyłu głowy, że nie jesteście z tym sami i zawsze można znaleźć pomoc. Na ekranie wyświetlają wam się teraz darmowe numery telefonów, na które możecie śmiało dzwonić po pomoc. I pamiętajcie, zrobienie pierwszego kroku w celu ratowania siebie jest zawsze najważniejsze. Choć przez ostatnie miesiące na linii Bedoes Sentino panowała wyraźna cisza, to temat ich konfliktu ponownie wrócił do obiegu. Sprawa, która zaczęła się jeszcze w czasie, gdy obaj artyści funkcjonowali blisko siebie muzycznie, znów została wyciągnięta na powierzchnię, tym razem za sprawą wypowiedzi Trueman'a, czyli menadżera Sentino, odpowiedzialnego za jego działania muzyczne i komunikację. Ale szybciutkie przypomnienie. Relacja Borka i Sento od dawna pozostaje bardzo napięta. Choć w przeszłości pojawiały się wspólne działania i luźne kontakty, finalnie doszło do otwartego konfliktu. Początkowym momentem było ironiczne wyśmianie Borka przez Sentino w jednym z vlogów, co wyraźnie pogłębiło dystans między artystami. A ostatnim szeroko komentowanym epizodem był live Bedoesa sprzed kilku tygodni, podczas którego to raper opowiadał o sytuacji, w której według jego relacji tatuażek miał grozić Borysowi pocięciem. Ten przyznał, że potem odciął się od dalszego kontaktu, blokując Sentino i definitywnie zamykając relację. Od tamtej pory temat praktycznie zniknął z przestrzeni publicznej. Sytuacja zmieniła się jednak w momencie, gdy Trueman postanowił opowiedzieć na Instagramie o relacjach między Alvarezem a szefem 2115. Kiedyś lubiłem, teraz tucznik nam blokuje fity. Ja znam Bedoesa, bo się wychowywałem na jego muzyce, ale widzę, że od kilku miesięcy chce bifu. Przepowiadałem wam, że będzie za niedługo jego płyta i tym podobne. Znam jego psychologię i wiem, jak on to rozgrywa. W numerze Lodowisko już nas zaczepiali i w ostatniej piosence też jakieś zaczepki. W muzyce emocjonalnej Bedoes jest dobry, ale jakby doszło do konfrontacji z Sentino, XD. Sentino nawet nie chce odpowiadać na jego zaczepki, bo mówi, że to typ, który chciał się podpisać w Get Money Live Life jako dzieciak i nie traktuje go na poważnie. Cała afera powstała, bo Sentino na jakimś vlogu powiedział, że ta torba kosztuje tyle co zegarek Bedoesa. Ja nałożyłem na to cenzurę, żeby nie robić afery, ale i tak szuka problemu na siłę. W tym samym odcinku Sentino mówił pozytywnie na temat Bedoesa. Pamiętam, jak jeszcze na live'ach Bedoes proponował zrobienie wspólnej płyty z Sentino, więc to są jakieś dziwne gierki. Bedoes po prostu rozumie socjotechnikę, wie, jak działa branża i że beef z Sentino byłby mocny. No cóż tu można więcej dodać. Zobaczymy, jak cała ta sprawa się rozwinie i czy rzeczywiście będziemy świadkami beefu pomiędzy Bedoesem a tatuażykiem. Dajcie znaka, kto według was w takiej potyczce wyszedłby zwycięsko, Sentino czy może jednak Borek.
Ale zanim jeszcze z ostatnim newsem, to byłoby mi bardzo, ale to bardzo miło i byłbym fest wdzięczny, gdybyście zostawili łapkę w górę, suba i podbili ten filmik. Was to nic nie kosztuje, a nawet pomaga być na bieżąco. Mi natomiast realnie pomaga się rozwijać i pchać dalej materiały. Z góry dzięki, no i przechodźmy do Enzo. OG Enzo od kilku ładnych lat funkcjonuje w rapowym świecie jako postać, która regularnie przyciąga uwagę nietypowymi, no i przede wszystkim kontrowersyjnymi akcjami publikowanymi w mediach społecznościowych. Tym razem ponownie zrobiło się o nim głośno za sprawą nagrania, które trafiło na jego Instagram i bardzo szybko zaczęło krążyć po sieci, bo na udostępnionych relacjach widać Enzo oraz towarzyszącą mu osobę poruszających się samochodem w dynamiczny sposób. Z kontekstu nagrania można wywnioskować, że sytuacja dotyczy ucieczki przed nieoznakowanymi i co prawda same materiały nie zostały opisane wprost, to pojawiające się w tle komentarze sugerują, że kierowca miał zostać wcześniej ostrzeżony sygnałami świetlnymi przez inny pojazd. Dodatkowo relacje zostały opatrzone krótkim hasłem "opsy za słabe", które pozostawia szerokie pole do interpretacji. Może ono odnosić się zarówno do potencjalnych przeciwników rapera, jak i samej sytuacji przedstawionej na nagraniu. Z opublikowanych materiałów wynika, że cała sytuacja zakończyła się sukcesem dla rapera, a samochód oddalił się bez dalszych konsekwencji widocznych na nagraniach.
Zrywka od razu. Dalej. Nas nie rozpal, małolat.
Załóż pas, małolat. Kurwa.
Dobrze, jebał, skoczył, ty.
Widziałeś, mówiłem ci zwolnij, kurwa, bo mruga. Kurwa, człowieku, mówiłem ci zwolnij.
Dobra,
Dobra, małolat, jedź prosto. Jedź prosto, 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 prosto cały czas. Nie ma ich daleko, są może...
oni są mordo.
Poczekaj, poczekaj, na spokojnie, na spokojnie, bo ich nie ma, nie ma, nie ma nic za nami, czysto jest.
Lecą, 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 lecą za nami, lecą.
Lecą?
Mordo, musisz.
No i nie jest to pierwszy raz, gdy Enzo publikuje w sieci treści balansujące na granicy prowokacji i kontrowersji. W przeszłości wykorzystywał media społecznościowe do budowania wokół siebie szumu i wzbudzania dyskusji, często pozostawiając odbiorców bez jednoznacznych wyjaśnień. A napiszcie na dole, co wy uważacie o tego typu materiałach puszczanych do internetu. Czy według was publikowanie podobnych rzeczy jest ok i raper w ten sposób w pewnym sensie buduje swoją legendę, czy może jednak jest to bardzo nierozsądne podejście i tym samym samemu prosi się o problemy? Sekcja komentarzy należy do was. Obstawiam, że będzie bardzo, ale to bardzo ciekawie. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.